Witajcie, kochani przyjaciele i wszystkie cudowne dusze, które zdecydowały się dołączyć do tego odcinka, w którym trochę pokwestionujemy sobie te różne etykiety, które nadajemy właśnie sobie, innym w tym całym Matrixie. Jaki to ma w ogóle sens jeszcze, zahaczając też trochę o temat w ogóle naszej edukacji i docelowo zastanawiając się nad tym, co tak naprawdę świadczy o człowieku. I tak jak każdy temat skądś mi gdzieś tam wpadł <laughs> nagle, widocznie jest potrzebny, żeby też prze- przemyśleć tutaj publicznie. Generalnie przygotowywałam się do tego, żeby stworzyć swoje podsumowanie, powiedzmy, mojego życiorysu. Co ja tutaj w tym życiu robiłam, kim ja w ogóle jestem, nie? No i tak standard czuję, że jest presja na to, <laughs> żeby tutaj wymieniać te różne moje właśnie etykiety. Jakie to studia skończyłam, gdzie to nie pracowałam. I powiem Wam, że pisząc o tym, ja się nie za dobrze z tym czuję, bo to nie jest coś, co ja czuję, że rzeczywiście wyraża mnie. Z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tego, że wszystko to, co przeszłam do tej pory, czego się nauczyłam, nawet, no, nawet w tych studiach, na tych studiach, które, na które uczęszczałam, wszystko jest po coś i, i wniosło wartość do mojego życia i na pewno zbudowało mi dobrą bazę. Przede wszystkim zbudowało bazę doświadczeń, dzięki którym też teraz, będąc w tej sytuacji i, i tworząc pewne materiały, wiem, że mogę lepiej się przydać. Z drugiej strony zdaję sobie sprawę też z tego, że jakby tutaj jest ta druga strona, która będzie to odbierała, tak? I ona też chce się dowiedzieć tego, co, przez jakie różne doświadczenia przeszłam, skoro mam się na przykład wypowiadać w jakimś temacie. No i finalnie zaczęłam sobie kontemplować, w jaki sposób mogę to wypośrodkować, tak żeby to też było ze mną spójne. Bo dla mnie to, to jest bardzo ważne, że coś jest ze mną spójne, ja z tym rezonuję i czuję się autentyczna w tym, co przekazuję dalej. Może zacznę od początku, dlaczego nie do końca czuję się fajnie z tymi wszystkimi tytułami, które zdobyłam. Analizowałam sobie ten cały system edukacji, który generalnie nam programuje przez te naście lat pewne schematy, każe nam się wykuć czegoś, mamy myśleć zgodnie z kluczem. Jak nie myślimy zgodnie z kluczem, to oblewamy, to jesteśmy karani za to. I finalnie super, dostaniesz dyplom z wyróżnieniem. W zasadzie, jeżeli umiesz się dostosować do programu, jak potrafisz powtarzać jak mantrę coś, już nie kwestionujmy <laughs> nawet, co tam jest zawarte. Co więcej, na koniec wmawiają nas, że te osoby z dyplomami to są tak zwane osoby inteligentne.
Jak ktoś z Was też studiował, to ma też pojęcie o tym, na czym studia zwykle polegają. Większość studiów polega na tym, że trzeba zakuć coś, potem się zapomina, albo gdzieś tam krążą notatki. Wszyscy znają na przykład odpowiedzi na pytania i po prostu przychodzą, ściągają. Tam nie ma za dużo myślenia często. I na tej podstawie definiuje się osobę inteligentną. I żeby nie było, ja znam bardzo wiele fantastycznych osób inteligentnych właśnie, <laughs> które studia też skończyły. Ja sama też się czuję osobą inteligentną, ale nie jest ze względu na to, że ja skończyłam te studia. Ze względu na inne aspekty mojej osoby, nawet wręcz powiedziałabym zupełnie inne sytuacje, które testowały i sprawdzały i stymulowały moją inteligencję. Ja ze swoich studiów bardzo dużo wyniosłam, bo ja w pewnym momencie się ocknęłam, że w sumie ja wiem, dlaczego tutaj jestem na tych studiach, chciałabym jak najwięcej z tego wynieść, więc ja się rzeczywiście dużo uczyłam. I uczyłam się też tak, żeby trochę szerzej na to spojrzeć, ale to było wyrazem mnie, tego, co ja chciałam osiągnąć. Oczywiście jestem nadal dumna z tego, że skończyłam te studia. Też mnie to sporo kosztowało swoją drogą, że w ogóle ten cały proces edukacji bardzo nas też stymuluje do tych negatywnych emocji, do stresowania się. Ale zostawmy to na razie na boku. To tak, jestem dumna z tego, co tam osiągnęłam, natomiast nie czuję, że to jest właśnie to, co czyni mnie w jakikolwiek sposób lepszą osobą. Albo tak jak wspomniałam, żeby to było wyznacznikiem mojej inteligencji. Wydaje mi się, że w naszej kulturze, gdzieś tam w Polsce, coraz mniej już zwracamy uwagę właśnie na, na ten aspekt, jakie papiery ktoś ma, tylko bardziej chcemy poznać osobę. Ale powiem Wam, że gdzieś tak przy tych międzynarodowych moich relacjach mam, mam wielu przyjaciół z przeróżnych krajów, to zauważyłam, że nadal są takie kraje, które mocno stawiają właśnie na te wszystkie dyplomy, certyfikaty, które trzeba mieć, które potwierdzają te właśnie nasze jakieś umiejętności czy właśnie inteligencję. I te osoby są bardzo przywiązane do tego, że to jest ten ważny element świadczący o mnie. Jak robiłam swoje studia, to powiem szczerze, że ja nie za bardzo pamiętam mm, specjalnie motywów. To było takie oczywiste, że ja mam iść na studia, żebym mogła dostać pracę. To był ten program. W ogóle nie było za specjalnie myślenia. Powiem szczerze, że nie kojarzę jakichś specjalnych kontemplacji. No może było trochę odnośnie kierunku, tak? Ale to był taki automat. No po prostu masz, bo tego oczekuje od ciebie społeczeństwo. Więc specjalnie się nie zastanawiałam, mam tak zrobić. Teraz jak o tym myślę, a powiem szczerze, że gdzieś tam przewijał temat, żeby może wróciła na studia, na przykład zrobiła doktorat, to nie do końca z tym rezonuję, bo wiem, jak ten system działa. Zamiast tego podjęłam ileś takich mniejszych kursów, nakupowałam sobie masę książek i z tego czerpię teraz wiedzę. No ale w zasadzie certyfikatu z tego żadnego nie mam. W sensie z tych książek, które przeczytałam. Ale czy to mnie jakoś boli?
Powiem szczerze, właśnie mnie kurczę nie boli. <laughs> I stąd była też ta cała kontemplacja. I dlaczego mnie nie boli? Bo ja też inaczej patrzę na innych ludzi. Słuchajcie, ja, tak jak mówiłam wam gdzieś, rozmawiam z przeróżnymi osobami i staram się zawsze wybadać tą esencję, tą osobę, tak poznać ją od, rzeczywiście od, od tego źródła. Jak ktoś zaczyna mi lecieć z jakąś <laughs> litanią swoich certyfikatów na dzień dobry, ja się pytam, a co lubisz robić w życiu? A co cię tak bardzo cieszy? A co ci się tak podoba? A może co ci się nie podoba? Wiecie, w ogóle <laughs> zbaczam z tematu, osoba konsternieje, w ogóle nie wie, co się dzieje, o, o, o czym ja mówię. Ale dla mnie to jest ta podstawa, ja chcę poznać osobę, więc mnie te wszystkie etykiety średnio ruszają. I zaznaczę, również w kontekście pracy z kimś. Bo ja też biznes prowadzę i do różnych projektów ludzi werbowałam. I to była sprawa drugorzędna, albo nawet powiedziałabym trzeciorzędna. Bo jeszcze ważna sprawa była zawsze tego, jakie są oczywiście te umiejętności, nad czym ktoś pracuje, co w sobie ćwiczy. I dalej sobie kontemplowałam. No też to, jakie ja mam podejście do innych, też wynika z tego, że ja już zmieniłam podejście do siebie. Też zrozumiałam, gdzie leży rzeczywiście moja wartość, kim jestem. Znalazłam miłość dla siebie i zeszła ze mnie taka presja udowadniania komuś czegoś na mój temat. Ja wiem, kim jestem i nie mam <laughs> potrzeby komuś udowadniać. Jak ktoś nie widzi mnie, mojej esencji, to trudno. Widocznie ta osoba też nie jest w rezonansie ze mną i to nie jest w ogóle osoba do, do tego mojego spektrum, tak? A z drugiej strony, w sumie to, to, to nawet powiedziałam, że częściej się zdarza, że jak zaczynam rozmawiać z ludźmi i właśnie wchodzimy w takie całkiem szybko, w te tematy właśnie głębokie, bo ja nie ukrywam tego jakby, co ja robię i za czym jestem, w co wierzę. I bardzo szybko nawiązują się bardzo głębokie, fajne relacje. I czy to jest kelnerka, czy to jest pani sprzątaczka, czy to jest C E O jednego z największych koncernów na świecie, czy to jest ktoś, kto występował na World Economic Forum, na tym forum ekonomicznym, to ja nadal jakby widzę tą osobę i rozmawiam z tą osobą, a nie z jakąś etykietą. Co ciekawe, jakbym miała tak etykietować osoby, to uważam, że bardzo dużo bym straciła wartościowych znajomości, bo właśnie te niepozorne osoby wykazują bardzo otwarte i analityczne umysły i serca. To było dla mnie fascynujące odkrycie, zrozumienie, jeszcze raz potwierdzenie sobie, Że te etykiety to możemy sobie wsadzić <laughs> do kosza. Ciekawa jestem, jakie wy macie też swoje odczucia przy takich właśnie rozmowach spontanicznych z kimś tam na ulicy z, z różnych kątów i na ile zwracacie właśnie uwagę na te etykiety, które sobie tam gdzieś nadajemy. Czy na ile dla was ma to znaczenie właśnie, jakie ktoś skończył dyplomy, jakie ma doświadczenie, te wszystkie, ja to nazywam iluzoryczne wyznaczniki niby naszej wartości. I też z drugiej strony, na ile wy czujecie, że macie potrzebę o tym mówić. Bo to, co na przykład ja w sobie zauważyłam, że podoba mi się mówienie o tych różnych właśnie etykietach, które przeszłam, tak, tych doświadczeniach, z takiej perspektywy, tak, byłam w tych różnych <laughs> programach, dobrze rozumiem, jak to działa, natomiast teraz jestem w zupełnie innym punkcie, kiedy widzę siebie z zupełnie innej perspektywy. Inaczej bym się zdefiniowała, czy gdzie indziej na, na, nałożyłabym ten nacisk na moją wartość. No i to są moje jakieś przemyślenia. Jestem bardzo ciekawa, do jakich wniosków wy tam dochodzicie też, kontemplując może wokół tych tematów. Osobiście ja lubię tak patrzeć na siebie, jak ewaluuję w tym całym procesie i stąd się biorą też te, te całe przemyślenia. I jak w zasadzie nieświadomie zmieniły mi się właśnie pewne systemy przekonań, czy czucia tych pewnych koncepcji, jak sama ta koncepcja edukacji, czy tych właśnie dyplomów, etykiet, które sobie nadajemy. Jedno, co wiem na pewno, to że nie wróciłabym tam z powrotem <laughs> i czuję się dużo lepiej tu i teraz, w takim stanie i z takimi relacjami właśnie z innymi osobami, niż kiedykolwiek w moim życiu. A w sumie też nie mogę powiedzieć, żebym kiedykolwiek w życiu też była jakaś super nastawiona na to, jakie ktoś tam ma właśnie te etykiety i żebym osądzała ludzi w ten sposób. Nie, nie byłam taką osobą. Ale czuję, że rzeczywiście nawet bez tego i tak czuję tą zmianę postrzegania wartości te, tego, co w życiu jest rzeczywiście ważne. W życiu czy w zasadzie w nas samych. Dobrze, kończę i zostawiam Was z tą kontemplacją. Jeżeli chcecie się czymś podzielić, to bardzo chętnie też poczytam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie kciuki do góry, właśnie te komentarze, za subskrypcje. Jest mi bardzo miło za każdym razem, kiedy coś takiego nieoczekiwanego wpada. Trzymajcie się ciepło. Z całego serca dla Was, Aga.